Dzień dobry moi drodzy, witam serdecznie w Ogrodzie Światła i zapraszam na prognozę z kart Tarota na grudzień. Jak wiecie, wraz z grudniowymi energiami do naszego życia powraca światło, które z upływem kolejnych zimowych miesięcy będzie coraz jaśniejsze i co za tym idzie silniejsze. Przyniesie nam ono więcej optymizmu na co dzień, sprawi również, że na powrót z nadzieją spojrzymy w przyszłość. Na tej drodze naszym przewodnikiem w tym miesiącu będzie Strzelec, znak zodiaku uosabiający entuzjazm i witalność. Jego ognista strzała wskaże nam kierunek zmian, a opiekujący się Strzelcem Jowisz zachęci do zawierzenia nadziei na przekór otaczającemu nas ciągle jeszcze mrokowi. Przełomowym momentem grudnia będzie oczywiście mające miejsce w trzeciej dekadzie zimowe przesilenie. Wtedy słońce wkroczy już do znaku Koziorożca, który z właściwą sobie praktycznością zaopiekuje się naszymi pomysłami i postanowieniami na nowy rok. Jakże ważny, bo jak pamiętacie, we wrześniu zainicjowaliśmy pierwszy rok nowego cyklu uniwersalnego i teraz jego wibracje już u każdego z Was, niezależnie w jakim roku osobistym jesteście, będą w pełni wpływać na transformację Waszej rzeczywistości. Więcej informacji na temat grudniowych energii zamieściłam jak zwykle w zakładce Społeczność, czyli w postach. Serdecznie zapraszam. No a teraz najwyższa pora zobaczyć, czym zamyka się dla Was w grudniu dwa tysiące dwudziesty piąty rok i jakie energie roku przyszłego zaczną się już w tym miesiącu manifestować. Drogie koziorożce, witam serdecznie w końcówce roku kalendarzowego. Przed nami ostatni jego miesiąc, grudzień. Miesiąc szczególny, bo z każdym jego kolejnym dniem, tygodniem odradzać się będzie krok po kroku nasza chęć do życia. To zasługa energii Strzelca, która jest kwintesencją optymizmu i opiekującego się tym znakiem zodiaku Jowisza, przynoszącego nam nadzieję na lepsze jutro. I z tą intencją, kochani, wszelkiej pomyślności przełożyłam dla Was karty. Zobaczmy więc, co przynosi Wam grudzień, o, jaki cel, zadanie masz do sfinalizowania, bądź wprost przeciwnie, do zainicjowania. Kochani, i jedno, i drugie, bo pokazała nam się energia karty bramy, czyli buławowa trójka. Dla części z Was będzie więc grudzień takim miesiącem podsumowań, zbierania owoców swojej pracy, przekonywania się, że warto było w coś się angażować, czy pod względem zawodowym, czy związkowym, emocjonalnym, ponieważ w tym miesiącu zajdą zmiany, do których, moi kochani, dążyliście. I z tym właśnie celem, zadaniem, czyli asem buław w dłoni, przekraczacie te dwubuławowe wrota, wchodząc na pokład tego żaglowca. Ale dla części z Was, i powiem Wam, że nie jesteście jedynym znakiem zodiaku, u którego grudniowe energie tak się manifestują, ten miesiąc będzie czasem niespodzianek. Będzie czasem zmian i to nie takich krótkoterminowych, ale właśnie znaczących, bardzo istotnych dla Waszego rozwoju, realizacji Waszych planów, spełniania marzeń. Tak czy inaczej, moi drodzy, niezależnie od tego, w jakiej jesteście sytuacji, nie liczcie na to, że przed Wami tygodnie spokojne, związane z jakimś odpoczynkiem czy odprężeniem. W tej intensywnej, ognistej, dynamicznej, buławowej energii będzie po prostu wiele się działo. Ale że to energia karty bramy, naprawdę, moi drodzy, ten wysiłek nie będzie bezowocny, okaże się wartościowy. No dobrze, zobaczmy, co w takim razie jeszcze pokazuje nam się przy tej buławowej trójce. Równie ognista energia. To jest karta siły, mocy, sprawczości. Karta, która w tarocie reprezentuje znak lwa i co za tym idzie słoneczną, pozytywną, optymistyczną energię. Tak jak powiedziałam przed chwilą, każdy wasz wysiłek, zaangażowanie, aktywność w tym miesiącu przyniesie efekty. Niezależnie, czy coś finalizujecie, czy coś dopiero inicjujecie. I tylko tym koziorożcom, które planowały w tym miesiącu jakiś wyjazd, jakiś dłuższy urlop, to, co będzie miało miejsce, tego rodzaju plany przewróci do góry nogami. Ale jeszcze raz powtarzam, będzie warto je zmienić. Zapytajmy więc o tą waszą gotowość w grudniu. W jakiej energii wobec tego rodzaju wydarzeń wy się pokazujecie? Co pod tym względem będzie wiodące?
Dziesiątka kielichów. Widzę więc, moi drodzy, że nawet z bardzo zaawansowanych planów związanych z jakimś wyjazdem, bez trudności zrezygnujecie, bo w tej kielichowej, emocjonalnej energii pełni szczęścia najnormalniej w świecie będziecie zadowolone z takich zwrotów akcji. No, szczególnie te osoby, które, jak powiedziałam, w tej trójce buław, w tej energii karty bramy coś finalizują, coś otrzymują. Dzieje się to, na co liczyłyście, czego się spodziewałyście, czyli po prostu to, co miało się zdarzyć. Ale i te koziołki, których takie niespodzianki wytrącą z codziennej rutyny, w tej dziesiątce kielichów będą miały świadomość, że zmiany, które następują, są na tyle korzystne, że warto im poświęcić całą swoją uwagę. Ja sobie z tego względu dopowiem więc jeszcze tą dziesiątkę kielichów, bo już dawno nie widziałam takiego optymizmu w waszych rozkładach, drogie koziorożce. Nie dość, że jesteście gotowe na wszystko, to jeszcze czujecie ten słoneczny, związany ze znakiem lwa optymizm. Mało tego, spodziewacie się wszystkiego, co najpiękniejsze. Co nam się więc przy tej dziesiątce jeszcze pokaże? No bardzo jestem ciekawa, moi drodzy. Kolejne kielichy. I jest to kielichowa trójka. A więc to, co ma miejsce w grudniu, nie dotyczy tylko Was osobiście. W tej trójce kielichów pokazują nam się bowiem różnego rodzaju partnerstwa. Zarówno te o charakterze romantycznym, jak i zawodowym czy rodzinnym. To jest takie wspólne świętowanie. Może po prostu od tego momentu jesteście razem, tak jak para na tej karcie. A może udało wam się wypracować coś, co wymagało trudu i ogromnej koncentracji i teraz cieszycie się, że finalizujecie tego rodzaju sprawy. Może po prostu na koniec roku pojawia się Propozycja, oferta, na którą po cichu liczyłyście. Moi drodzy, czy to z punktu widzenia takiej krótkoterminowej, czy długoterminowej radości, tych powodów do świętowania Wam w grudniu nie zabraknie. Coś dla Was jest tak jasne, tak oczywiste, tak proste jak słońce, że nie podajecie tego w wątpliwość. Dobrze, moi kochani, ale jakby na to nie patrzeć, energia trójki buław jest energią działania. Co więc w tym miesiącu robić, na czym się skupić, żeby wykorzystać tak sprzyjające okoliczności? Czy jesteście na końcu swojej drogi, a czy też dopiero na jej początku? No przekonajmy się, jak to wygląda, kochani. Karta kochanków. I po raz kolejny zalewa nas wręcz fala pozytywnej energii, bo w czym rzecz? Otóż wy tak naprawdę niewiele musicie na tym etapie robić. Karta kochanków mówi nam o dokonanych słusznych wyborach w przeszłości, bądź właśnie teraz w grudniu, w wypadku osób, które w tej trójce buław coś zaczynają. W obydwu wypadkach, moje drogie koziołki, przekonujecie się po prostu, że to, co robicie, do czego dążycie, z kim jesteście, tą pełnię szczęścia, tą radość w codzienności wam przynosi i nadal przynosić będzie. Rzeczywiście nie macie żadnych obaw, nie macie żadnych wątpliwości co do tego, że jakieś partnerstwo, czy to romantyczne, czy jak przed chwilą mówiłam, zawodowe, jakieś osobiste, rodzinne, jest i będzie źródłem, tylko zobaczcie, tej słonecznej energii. No ale żeby nie było aż tak dobrze, zapytamy się, czy coś w tym miesiącu okaże się jednak dla Was trudne, problematyczne, albo chociaż budzące jakiś niepokój. Czy tego rodzaju okoliczności będą miały miejsce? Ależ skąd? As kielichów. To jest niewiarygodne. Dziesiątka kielichów, trójka kielichów, as kielichów z tą złotą rybką i jeszcze karta kochanków. Sami widzicie, twoja nadzieja, twój optymizm nie jest nieuzasadniony, ma mocne podstawy.
jest oparty na faktach. Masz naprawdę realne powody, żeby coś świętować, żeby się z czegoś cieszyć i nadal z nadzieją patrzeć w przyszłość. I taka właśnie sytuacja, taka świadomość dodaje Wam siły. Budzi Waszą energię i chęć do dalszych transformacji. W końcu mamy tą lwią kartę mocy przy karcie bramie. Więc nawet już o tego kielichowego asa nie dopytuję, tylko po prostu się pytam, co z tego wyniknie, co Ci się uda, co będzie Ci sprzyjać na tej ostatniej prostej roku kalendarzowego, bo pamiętajmy, że w trzeciej dekadzie grudnia Słońce wejdzie do Waszego znaku zodiaku. No ale póki co zapytajmy się o te sprzyjające energie. Moi drodzy, pokazała nam się karta osobowa, a więc stricte związana z Wami. Kolejne potwierdzenie, że Twój plan wypali, że wszystko się uda, że podjęłaś, tak jak w kochankach, czy podjąłeś właściwą decyzję, dokonałaś słusznego wyboru. To, o czym myślimy, o czym decydujemy, co sobie planujemy w energii Króla Mieczy, jest naprawdę perspektywiczne. Zobaczcie, to jest właśnie to zderzenie dwóch kielichowych energii. Na coś liczę, mam nadzieję, as kielichów i zarówno na tym planie teraźniejszości, jak i patrząc w przyszłość, dostrzegam, że te moje oczekiwania zostaną zrealizowane. Co ci się uda? Osiągnąć zamierzony efekt, po prostu. Ale oczywiście jeszcze sobie tego Króla Mieczy dopowiemy i zobaczymy, co się z tym jeszcze wiąże. No, dwójka mieczy, a nie mówiłam, kochani? Masz pewność, że pod każdym względem zrealizujesz swoje oczekiwania. Wszelkie rozterki w dwójce mieczy, wątpliwości w grudniu zostają za tobą. No ale może ktoś z Was, drogie koziorożce, pomyśli teraz, ok, wszystko w porządku, ale kto mi zagwarantuje, że cała ta moja radość, zadowolenie, satysfakcja nie wynika z tego, że nie jestem czegoś świadoma czy świadomy, że czegoś nie dostrzegam, że coś jest przede mną ukryte.
No, kochani, już sam fakt, że mamy takie energie jak Król Mieczy, jak dziesiątka kielichów, o tym świadczą. Że nie wspomnę o tej energii karty bramy w sercu naszego rozkładu. Ale oczywiście zapytamy. Czy czegoś, drogie koziorożce, nie dostrzegacie, a okaże się istotnym? Nie. Tylko popatrzcie, kolejna trójka kielichów. Nie kombinuj, mówi ci wszechświat, nie szukaj dziury w całym, tylko ciesz się tym, co się dzieje, co osiągnęłaś, co manifestuje się w twoim życiu. I oczywiście miej nadzieję na więcej. Ja mam wrażenie, kochani, że nie jeden koziołek faktycznie będzie się doszukiwał w mających miejsce okolicznościach jakiegoś drugiego dna. Tak jakby nie do końca chciał uwierzyć, że coś się udało, że coś przebiega zgodnie z planem, że realizują się wasze potrzeby, oczekiwania. Ale naprawdę, moi drodzy, nie macie powodów do tego, żeby szukać problemów, trudności tam, gdzie ich nie ma. Na co więc należy, warto się w tym miesiącu wręcz otworzyć? Jakie pojawią się dla Was nowe możliwości? Co wyniknie z tych Waszych decyzji, z tych Waszych nadziei na przyszłość? Co na ten temat ma Wam Tarot do powiedzenia? No, słońce, czyli zobaczcie, wszystko co najlepsze. Naprawdę mam takie odczucie, że wasze energie opiekuńcze wręcz nie chcą, a żebyśmy tak to wszystko doprecyzowywały, skoro zostało nam już pokazane i wszystko powinno być jasne jak słońce. Bądź dobrej myśli, masz podstawy nie do obaw, ale do tego, żeby z optymizmem naprawdę spojrzeć w przyszłość. Piękna energia się zapowiada, moi drodzy, na czas tego waszego urodzinowego resetu energii osobistej. Wyzbywacie się jakichś obciążeń, nie dręczą was żadne trudne myśli, nie miotacie się, próbując rozstrzygnąć jakiś dylemat. Ja tak patrzę na te karty i naprawdę nie mogę uwierzyć, ile tutaj pozytywnej, słonecznej energii. Mamy ją w karcie kochanków, mamy ją siłą rzeczy W energii siły, mocy, no mamy oczywiście w samej karcie słońca, a do tego jeszcze ta ognista, buławowa wibracja. No, że nie wspomnę o wszystkich kartach kielichowych. Ale nawet na takim poziomie mentalnym, takiego racjonalnego, zdroworozsądkowego myślenia widać, że jesteście pewne swoich decyzji. Czego chcieć więcej? Zapytam więc w takim razie, co zostawiacie za sobą w tej energii karty bramy, w tej trójce buław? Że jakieś obawy, lęki, jakąś niepewność, no to już wiemy, ale co jeszcze? Przekonajmy się, moi drodzy. Czas stagnacji, jakiegoś impasu, zawieszenia, czekania na coś, na kogoś. Może właśnie na ten szczęśliwy finał, o którym mówiłam na samym początku, a może właśnie o możliwość zrobienia czegoś, co mówiąc tak bardzo patetycznie, odmienia wasz los i staje się źródłem tej radosnej, słonecznej energii. Aż dopytam o tego wisielca, bo bardzo mnie cieszy, moi drodzy, że taki właśnie stan ani w lewo, ani w prawo odchodzi u was do przeszłości. No zobaczmy, co jeszcze będziemy mieli przy tym wisielcu. Rycerza denarów. Znowu karta osobowa pokazująca was, moi drodzy, a więc po prostu wraz z końcem takiego czasu stagnacji możecie konkretyzować as denarów, wasza energia ziemska, swoje plany, marzenia. Możecie nadać ten konkretny kształt tej asowo-kielichowej radości. A więc wiemy też coś również ważnego, że nie wrócicie do punktu wyjścia, że to nie będzie tak, że coś się zacznie rozkręcać i za jakiś czas znowu utknie w jakimś martwym punkcie. No dobrze, kochani, to co w takim razie wysunie się na plan pierwszy, kiedy Słońce w trzeciej dekadzie grudnia wejdzie do waszego znaku? Jak pokazuje się wasza przyszłość? Mag! No idealnie. Pierwsza karta Wielkich Arkan. Początek nowego rozdziału, nowego etapu, no i siłą rzeczy początek waszego nowego roku astrologicznego, niezależnie od tego, czy macie urodziny w grudniu, czy w styczniu. A więc, kochani, zapowiada się ten nowy rok naprawdę obiecująco i startujecie W tej energii karty bramy ze świadomością, jak mówiłam co najmniej dwu, trzykrotnie, że kiedyś podjęliście dobrą decyzję, że to był słuszny wybór, że nadzieja was nie zawiodła. A jeżeli takie okoliczności będą miały miejsce właśnie teraz, w grudniu, to ten mag pokazuje takim osobom, że naprawdę nie macie, jeszcze raz to powtórzę, żadnych podstaw do obaw, żeby jakąś propozycję przyjąć, żeby komuś zawierzyć, żeby w coś się zaangażować. Niesamowicie podoba mi się to, co mamy właśnie po obydwu stronach rozkładu. Mag, energia, siła, działanie, nowe pomysły, możliwości, rozwiązania, a po drugiej stronie odchodzący do przeszłości wisielec. Taki właśnie czas zatrzymania. Ewidentnie teraz to już widać na tak zwane tysiąc procent. Macie to już za sobą. Wspaniale, kochani. Ja więc Wam życzę wyłącznie mnóstwa radości, samej słonecznej energii, drogie koziołki. E, oczywiście mam nadzieję, że spotkamy się jeszcze w grudniu na czytaniach styczniowych. E, zobaczymy, dokąd ten mag Was prowadzi. No i oczywiście na rozkładach na nowy rok dwa tysiące dwudziesty szósty. No a dzisiaj już się z Wami żegnam. Dziękuję za Waszą obecność na kanale, za poświęcony mi dzisiaj czas i uwagę. Miejcie się jak najlepiej, moi drodzy, bo ten miesiąc zapowiada się naprawdę obiecująco. Trzymam kciuki i do widzenia, drogie koziorożce.